Dziś do wygrania M4A1-S Tajga w stanie MinimalWear. Żeby dostać tego skina, wystarczy strzelić suba, dać lajka, a w komentarzu zostawić końcówkę swojego trade linka. Przechodząc do tematu, czy opłaca się inwestować w skrzynki z operacji Shattered Web? Moim zdaniem tak, ale na pewno cena skrzynki nie wzrośnie do ceny skrzynki Hydra. Skrzynka prawdopodobnie ma nie dropić z meczów i również posiada całkiem ładne skiny w sobie typu AWP, która jest droga. Obecna cena tej skrzynki to jest około 5 zł, więc już powoli rośnie. Kilka godzin temu kosztowało tak około 4,50. Podsumowując, skrzynka ta na pewno wzrośnie cenowo, ale na bardzo duży zarobek nie liczcie. I pamiętajcie też, że to tylko moje zdanie i kierujecie się nim na własną odpowiedzialność. Dziś to na tyle. Pamiętajcie o konkursie. Wyniki i kolejny giveaway na 865 subskrypcji.